Ciągle mam koszmary i przeżywam ten moment nawet w ciągu dnia. Czuję, jakbym wciąż tam był. Słyszę jakby dźwięki i od razu wracam do tamtego dnia. To tak jakby mój, mój umysł wracał do tamtej chwili. Staram się unikać wszystkiego, co, co mi przypomina tamten moment. Czasem nawet nie mogę wyjść z domu, bo boję się, że mi się coś złego przytrafi. Mam ogromne trudności z zaufaniem do ludzi. Ciągle jakby boję się, że ktoś mnie oszuka, ktoś mnie zrani albo, albo wykorzysta. Ciągle jestem spięty i zestresowany. No, mam wrażenie, że zagrożenie może się pojawić w każdej chwili. Dlatego jestem w ciągłej gotowości. Ja nie potrafię normalnie funkcjonować w sytuacjach, które dla innych są pozornie normalne. Zaczynam drżeć. Serce mi wali. Czuję się, jakbym był w pułapce. Bardzo chciałbym zapomnieć o przeszłości, ale to cały czas do mnie wraca. Czuję się, jakbym był uwięziony w przeszłości. Wiem, że to było bardzo dawno temu, ale wciąż mam wyrzuty sumienia. Czuję, że, że ja naprawdę mogłem zrobić coś lepiej. Kiedy widzę coś, co przypomina mi o tamtym wydarzeniu, to od razu mam atak paniki. To jakby całe ciało wstrzymywało oddech. Chciałbym się pozbyć tych strasznych wspomnień, ale nie wiem jak. Czuję, jakby wszystko stanęło w miejscu. Jakby, jakby czas się zatrzymał.